Oczywiście gra. O, ładna interwencja bramkarza, ale faul. Interwencja sędziego. Teraz będzie potrzebny lekarz. Przerwa w meczu. Komuś się na widowni coś stało. Bramkarz. Rozpoczynamy od bramki. Groźnie pod bramką Pelikana. Jakieś tam przepychanki. I od bramki rozpocznie golkiper.
Słuchacie Radio Wiktoria, teraz Paweł Doliński, kończy się już spotkanie Pelikana z Arką. Chyba nadal 0-0.
Tak, niestety wciąż 0-0. Wady Pelikana nie świadczą choćby rzuty rożne, który wykonywał 11 ani razu z rożnego nie użytkowali piłki. Goście teraz szansą Kowalczyk strzela i piłka bramkę. No to była szansa, żeby
Ja cię kręcę, no. Ale to była wyśmienita okazja.
strzelić gola. Proszę Państwa, 89. minuta meczu, Kowalczyk sam na sam. Naciskany co prawda już przez dwóch czy nawet trzech rywali, strzela obok bramki Bledzewskiego. Pelikan naprawdę zasługuje dzisiaj na słowa pochwały. Gra z czołową drużyną drugiej ligi jak równy z równym baran, chyba jest troszkę lepszy od Arkowców w dniu dzisiejszym. Arka będzie się cieszyła prawdopodobnie z remisu, chociaż tutaj do końca jeszcze będzie trwała walka. Teraz pierwszy rożny dla Arki. No, Do narożnika boiska biegnie Bartosz Ława. Ława będzie strzeliwał piłkę prawdopodobnie za chwilę na rosłych napastników Arki, ale tutaj nic z tej akcji nie wyszło. Piłka w rękach Rudlikowskiego, szybko poszła piłka na bok do Sojki, szansa na kontrę, Kowalczyk a po drugiej stronie bez asysty zawodników, którzy teraz tańczy na przedpolu bramki, piłka na prawo do Wyszogrodzkiego, będzie za chwilę dośrodkowanie. Teraz dośrodkowanie, piłka prosto w ręce Brzozowskiego. Szkoda, że pomocnik Pelikana zwlekał z wybiciem tej piłki. Teraz Petrik goni futbolówką, która wlatuje na aut. Tutaj nikt nie odpuszcza, nie trwała walka do końca. Jeszcze sędzia techniczny nie pokazał, ile czasu dolicza w tej pierwszej połowie. Teraz zależało pod bramką Pelikana. Dobrze Łowiczanie i Wyszogrodzki wyprowadza kolejną kontrę i niestety skurcze łapią na pomocnika biało-zielonych, który nie był w stanie przesłać piłki żadnego z partnerów. Szkoda. Maciek Wyszogrodzki naprawdę dał tutaj siebie wszystko. Już nie ma siły, żeby tutaj kontynuować ten mecz. Szkoda, była naprawdę dobra sytuacja. Po lewej stronie był Adamczyk, po prawej Sojka. Mógł grać także do Kowalczyka, ale nic z tego nie wyszło. Faulowany był Cichoń. Cichoń teraz nie Cichoń, tylko oczywiście Sojka teraz już pobiegł w kierunku bramki Brzozowskiego. Michał Łochowski, kolejna wrzutka w kierunku bramki Brzozowskiego, ale nie, tym razem jednak krótko rozegrana piłka z Pacanem. Jeszcze jedna szansa, Robert Furzyk, który pojawił się na boisku, ma sporo sił, wycofuje teraz piłkę do Stańka, Staniek na prawo do Kowalczyka, piłka jednak poza boiskiem. Emocje do zera. Wciąż nie wiemy, ile dolicza sędzia w tym meczu. Petrik skacze, Adamczyk strzeliwuje piłkę przed bramkę, szansa, Sojka do Kowalczyka, Kowalczyk jednak nie dochodzi do tej piłki, szkoda, szkoda, proszę Państwa, 0-0, za chwilę połączymy się znowu z sezonem Pelikana w Łowiczu.